Witam. Teraz przed nami niezwykle trudna operacja. Dlatego wybrałem celowo do nagrania tego krótkiego filmiku odcinek specjalny, e, który jest w Skaidi, dlatego że jest to ograniczenie do sześćdziesięciu maksymalnie i mogę w miarę bezpiecznie nagrać ten film i powiedzieć kilka słów na temat świata niewidzialnego. Jest noc, jest ciemno, wszystko jest inne niż dzień. Nie widzimy za dużo. Ja widzę przed sobą, przed samochodem jedynie smugę światła, niektóre znaki drogowe. Tu w Norwegii jeszcze są takie słupki powbijane w, w pobocze z odblaskami, żeby można było właśnie w nocy bezpiecznie jechać, trzymając się drogi, szczególnie kiedy spadnie bardzo wysoki śnieg. Dlaczego właśnie taki, taka aura, taki czas, takie miejsce? Abyśmy mogli lepiej zrozumieć piękno świata niewidzialnego, musimy wejść na chwilkę w noc. Musimy wyłączyć yy, część naszych zmysłów, ograniczyć wzrok, skupić się bardziej na tym, co podpowiada nam znak drogowy, yy, co podpowiadają te poziome znaki, pionowe, yy, bardziej zdać się na światła samochodu. Zdajemy się bardziej na rzeczy zewnętrzne niż na swoje własne zmysły. I właśnie yy, to też tak jest, kiedy szukamy tego świata niewidzialnego. Musimy wyłączyć część naszych zmysłów. Musimy wyłączyć na chwilkę słuch, wyłączyć na chwilę wzrok, wyłączyć na chwilę dotyk, wyłączyć na chwilę powonienie. Musimy y, użyć tak zwanego szóstego zmysłu, żeby ten, żeby ten, y, żeby ten świat niewidzialny móc dostrzec. Ale przede wszystkim musimy uwierzyć. I zobaczcie, ja w tym momencie jadąc po tej drodze wierzę, że ci, którzy postawili ten znak, ograniczenie do sześćdziesięciu, wierzę, że ci, którzy wbili te słupki w pobocze drogi i wierzę, że ci, którzy namalowali te znaki poziome, linie na drodze, mieli rację. Stosuje się do tych znaków. Wierzę także, że ci, którzy napisali o Bogu w Piśmie Świętym, Mieli naprawdę widzenie Boga. Mieli dano, daną łaskę od Boga, aby wierzyć i aby tą swoją wiarę, swoje przekonanie o Jego istnieniu przekazać nam. Nie muszę, nie muszę używać rozumu. Posługuję się wiarą. A wiara to jest bardzo często droga na oślep. Musimy wyłączyć siebie, wyłączyć swoje ludzkie rachowanie, wyłączyć swoje ludzkie wyobrażenia, po prostu uwierzyć. Takie proste, a jednak tyle przysparza nam trudności. Pozdrawiam ze Scaly. Za jakąś, za jakieś czterdzieści minut powinienem być w Hammerfest. Dobranoc.